Czy pięćdziesiąt baniek wystarczy Ci na rozwój firmy? Jeżeli uważasz, że tak, to obejrzyj ten filmik. Kredyt technologiczny jest to rozwiązanie dla sektora M Ś P z całej Polski, natomiast największy poziom dofinansowania oczywiście znajdziemy w Polsce Wschodniej. Dla firm mikro i małych będzie to aż siedemdziesiąt procent, a dla firm średnich sześćdziesiąt procent dofinansowania. Trzy rzeczy, o których powinieneś pamiętać, jeżeli chcesz wystartować w tym konkursie. Po pierwsze, Twoja technologia i Twój nowy produkt albo usługa powinny być innowacyjne na skalę Polski. Po drugie, prace badawczo-rozwojowe albo nieopatentowana wiedza technologiczna są oczywiście wymagane. No i po trzecie, zdolność kredytowa. Bez promesy nie ma szans. To, co powinno zaciekawić najwięcej przedsiębiorców, to to, że można otrzymać nawet do siedemdziesięciu procent dofinansowania na budowę w hali, w której będzie odbywała się produkcja za pomocą nowej technologii. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej na temat tego projektu, przejdź na nasz kanał i zobacz nasz pełen odcinek na temat tego projektu, gdzie razem z Moniką opowiadamy o szczegółach tego konkursu. Według mnie warto, więc do zobaczenia.